Bracia i siostry, szczęście oglądania Boga słusznie zostało obiecane ludziom czystego serca. Oczy bowiem przyzwyczajone do ciemności nie mogą patrzeć na blask prawdziwego światła. To, co dla dusz jasnych będzie szczęściem, dla zbrukanych stanowić będzie karę. Trzeba nam zatem odwrócić oczy od mroku ziemskich marności, oczyścić je od wszelkiego brudu grzechu, aby rozjaśniony wzrok mógł się cieszyć niezrównanym widokiem Boga. Postępujmy wobec Pana Boga naszego z sercem doskonałym. Zachowujmy Jego naukę i spełniajmy Jego przykazania. Kto tak postępuje, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała. Zachowujmy Jego naukę i spełniajmy Jego przykazania. Bóg jest w przykazaniach. Bóg jest w naszych sercach. Bóg jest w przykazaniach. Bóg jest w naszych sercach. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Zapraszam do wspólnej modlitwy, w której z całym zaufaniem oddamy się pod opiekę Ojca Niebieskiego. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławimy Cię, Boże, Stwórco Wszechświata, który powierzyłeś nam dobra tej ziemi i aż dotąd zachowałeś nas przy życiu. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie. Wejrzyj na nas, gdy podejmujemy codzienną pracę i spraw, abyśmy współdziałając z Tobą pełnili Twoją wolę. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie. Otaczaj opieką nas i wszystkich, z którymi się dzisiaj spotkamy. Obdarz nas radością i pokojem. Niech nasze czyny wielbią Ciebie, Panie.
Panie Boże, Królu nieba i ziemi, kieruj i uświęcaj dzisiaj nasze dusze i ciała, nasze myśli, słowa i uczynki. Spraw, abyśmy postępowali według Twoich przykazań i przy Twojej pomocy, unikając grzechu, dążyli do wiecznego zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy jesteśmy żyjącą świątynią żywego Boga, Syna krwią obmyci, wsparci na mocnym kamieniu węgielnym odwiecznej prawdy, jedno stanowiąc przez miłość i wiarę, niesiemy Pana ukrytego w duszach. Naszym pokarmem jest chleb życiodajny ofiary krzyża. Wszechmogący wieczny Boże, w Tobie nie ma mroku ani ciemności. Oświeć nas blaskiem swojego światła. Bracie, siostro, niech oblicze Wszechmogącego zajaśnieje nad Tobą. Niech błogosławieństwa spoczną na Tobie. Kochani, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Chcę wszystko na Twoją chwałę czynić, wszystko z miłości ku Tobie, Boże mój i Ojcze. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Panie, kieruj wszystkimi moimi myślami, słowami, czynami i uczuciami. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Bóg jest miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. On odpuszcza wszystkie nasze winy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Bóg jest miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. On odpuszcza wszystkie nasze winy. Amen.